Tak teraz.
Dobra,
Czekaj, czekaj,
Poczekaj,
Paweł, to zaraz,
Paweł, Paweł,
jedną, jedną...
naprawdę, tylko skończymy z Normanem.
Paweł.
Okej.
Yy, najważniejsze w sumie, zapytaj Normana, czemu go tu nie ma? Bo to na pewno wszystkich ciekawi.
Why are you not here, Norman? Everybody is curious.
What are you talking about? Why am I already told you?
Yeah.
Yeah, who booked my flights? Who the fuck booked my flights? That's who. Blame them, not me.
Ktoś, ktoś spierdolił loty.
Blame your team for not booking the right flights.
Zabukujcie dobre loty następnym razem.
Czyli twój menadżer Prymek zjebał loty, tak?
There you go.
So, so your manager fucked this up.
Yeah, this faggot.
Yeah.
Przetłumacz to. Przetłumacz co
Tłumacz. Hey, can you repeat that, Norman?
No ale to co ty, kurwa, taki tłumacz, no to cię wypierdolę, no z tej roboty.
Kurwa, słuchaj trzech osób naraz, kurwa, na live'ie.
No kurwa, no nie tłumaczysz, bo siedzisz przy Prymku, no kurwa, no chłopie. Albo
Posłuchaj trzech
powiedział,
tłumaczysz, albo nie,
osób
że Prymek to
kurwa.
naraz, w tym dwie, kurwa, online.
pedał. I tyle. Ja wam przetłumaczę.
Nie chodzi, no ale kurwa, jak zjebał Prymek, a jest menadżerem, a kurwa zjebał, no to tłumacz, bo Norman powiedział pewnie szczerze. Akurat tyle wiem, że Norman mówi szczerze.
To ja przetłumaczę.
Więc dobra, kurwa, kończymy tą relację z Normanem, bo i tak wi widać, że kurwa, yy, wracamy do stołu.
Powiedział, powiedział, że Prymek to pedał.
Tak, więc ja okazji już mogę e, o słowo.
Kasjo się zagotował. Tak, i przejdźmy do Pawła.
Jedna rzecz, dla sprostowania. Powiedz mi, Mikołaj, jak to jest, jak ty mówisz tutaj o kontraktach, hipokryto jebany.